Kilka dni temu Polską wstrząsnęła historia 10-letniego Kacpra z Lubonia, który nie mógł już dłużej znosić katowania przez swojego ojczyma. Uciekł z domu i zgłosił się na policję. Chłopiec przechodził przez prawdziwe tortury. Jego matka w rozmowie z reporterem opowiedziała o latach piekła, przez które przechodziła razem z dziećmi. O tej bulwersującej sprawie jako pierwsza informowała Gazeta Wyborcza. Pod koniec kwietnia na komendzie policji w Luboniu koło Poznania pojawił się przerażony Kacper. Był w podartej piżamie, z narzuconą kurtką. Policjantom powiedział, że uciekł z domu, bo jest bity przez ojczyma. Matce zostawił pożegnalny list. Uciekłem z domu, mamo, żałuję, że mnie urodziłaś. Ja żałuję, że z wami jestem. Do widzenia. Podczas rozmowy z chłopcem, w którą zaangażował się sam komendant komisariatu, policjantom wyłonił się obraz wieloletniego koszmaru, w którym żył Kacper. Z relacji chłopca wynikało, że był przez ojczyma wręcz tresowany i torturowany. Za najmniejsze przewinienia był wyjątkowo brutalnie karany, bo zdaniem jego ojczyma kara uszlachetnia. Chłopczyk był bity, podnoszony za uszy, głodzony, zmuszany do spania na podłodze bez kołdry i poduszki. To właśnie ta ostatnia kara sprawiła, że w Kacprze coś pękło. Gdy w nocy chłopiec sięgnął po poduszkę, a rano zobaczył to jego ojczym, skopał go dotkliwie. Kacper wykorzystał okazję, gdy mama i jej mąż wyszli z domu, i wtedy uciekł na policję. Robert H., z wykształcenia psycholog, pracujący jako przedstawiciel handlowy, jeszcze tego samego dnia został zatrzymany przez policję i aresztowany na 3 miesiące. Kacper trafił do ośrodka wspomagania rodziny w Kobylnicy, a jego brat, syn mamy Kacpra i Roberta H., do rodziny zastępczej. To właśnie po jego narodzinach zaczął się koszmar Kacpra. Syn znalazł w sobie odwagę, której ja nie miałam przez lata. Odwagę, żeby wstać i wyjść, powiedziała roztrzęsiona kobieta. W rozmowie z dziennikarzem szczerze opowiedziała o tym, co działo się w domu. On był karany poprzez podnoszenie za uszy, stanie z wyciągniętymi rękami. Zdarzało się, że miał stać przez całą noc. Do tego bicie paskiem i łapanie za szyję. Wszystko odbywało się u syna w pokoju, nie mogłam wtedy tam wchodzić.
Słyszałam to, jak wchodziłam, reagowałam, stawałam w obronie syna, też dostawałam. Były siniaki, rozcięta głowa, u mnie rozcięty był łuk brwiowy, warga, opowiadała kobieta dziennikarzowi Uwagi, jak dodawała. Kacper karany był za błahe sprawy, za uwagę przyniesioną ze szkoły, za to, że za głośno bawi się z bratem, za niewywiązanie się z obowiązków, których nakładanych miał bardzo dużo. Ktoś kiedyś powiedział, że człowiek uzależnia się od złych osób, od psychopatów. Tak samo jak niektóre osoby żyją z alkoholikami, tak ja też w tym tkwiłam. Najgorsze jest to, że nie poszłam i nie zgłaszałam tego. Żałuję, że nie potrafiłam się postawić. Może to jest złe, co powiem, ale skazywałam jednego syna, żeby ratować drugiego. Miałam powiedziane, że nigdy nie dostanę młodszego syna, bo jestem nieodpowiedzialna. Byłam szantażowana, miałam się słuchać, nie przeciwstawiać. Całą sobą miałam być podporządkowana temu, co mówi mąż i jego zasadom. Jak dodała, jest dumna z Kacpra, że zrobił to, na co ona od lat nie miała odwagi. Rodzina miała już wcześniej założoną niebieską kartę, ale po 2 latach z niej zrezygnowano. Gdy policjanci przychodzili do małżeństwa na kontrolę, wszystko było zawsze w najlepszym porządku. Wzorowa rodzina, mówią policjanci znający sprawę. 17 maja sąd zdecydował, że bracia nie zostaną rozdzieleni. Kacper i jego brat mają trafić do jednej rodziny zastępczej. Matka i ojczym Kacpra usłyszeli zarzuty fizycznego i psychicznego znęcania się nad dzieckiem. Grozi im do 8 lat więzienia.